Dobra, lecimy z kolejnym odcinkiem.
You're up to the task.
Lecimy.
And in the yellow zones, we're fighting for the hearts and minds of the people trapped.
Ale włosy, a jaka maska?
We give them the belief that we can win. And when Walker gives the call, they'll rise up and follow. We only get one shot, though.
Dokładnie tak.
We gotta be ready.
Będę gotowy. Uwierz. To co mam robić? Nie mam pewnie nic na sobie, tylko...
Okay, I want you to head to the red zone.
No właśnie.
Dana will teach you how we operate. Out there, she's the best in the business. Just try not to piss her off, huh? Show me I'm right to trust you, okay?
You don't want to go out there unprepared. You should take some Molotovs. Hey, Lorna, help the new guy out.
Be best if you learn how to make your own. Grab some ingredients and give it a try.
Dobra, to. Pewnie to.
Okay, now just put it all together.
Yy, spacja, czekaj. Aha, w ten sposób.
Try making one. There you go, nice one.
To mogę sobie... Mogę sobie jeszcze jeden zrobić?
Now you're set. Molotovs are great against their soldiers, but they don't do shit to drones or vehicles, so watch out for those.
Czekaj, czy pod Q mam to, pod X mam to, pod N nie mam nic, pod V mam to, tu mam coś nowego.
Elm Tree's down here.
A, witaj w ruchu oporu.
Good luck out there.
Dobra. Okej, okej. Ja nie, ja nie wiem, co ja będę robił. Naprawdę ja nie wiem, ja... Ale mam tutaj osiągnięć.
Dana, this is Parrish. I'm sending you Brady. He can help you hit the K P A transceiver. Make sure you get the coordinates of every K P A operation in the area.
Dana here.
Nie stać mnie na nic.
Understood. We'll get you those locations. As soon as we can reach the K P A transceiver, we'll download the data.
Wy sobie tak oczekacie, tak? Woo!
Shit, Dana. We got a patrol.
Parkour.
<sighs> They must have switched routes overnight. You got any ideas?
Hopsasa.
No time to go around. Let's hit 'em.
Czerwona strefa. I co mam teraz zrobić? Pewnie sobie tutaj tak...
Brady, over here.
Siema.
Okay. Parrish wants you trained, and I guess I owe you for before, so you get to learn from the best. Just try not to screw things up. New plan. We're ambushing this patrol. Brady, best if you go with G-Man. Just do what he says.
O, G-Man.
Try not to die.
Nie.
Come on, buddy, this way. And yeah, try not to die.
O.
Alpha, you got anything?
Give me a second.
Co tu mamy?
Okay, yeah, Dana, there's barrel traps on Elm Tree Avenue just ahead.
O, mam pełne magazynki. Hopsasa.
Brady, it's through here. Come on, let's hustle, dude.
Dobra, dobra, idę. Spokojnie.
Through the window, then get your head down.
They're close.
Just hope it works.
They're approaching the marker. This is it.
Ready on the barrels. Not yet. Wait. Now!
Dobra. Nie ma czasu z beczkami. Dobra, pomogliście mi.
Get the rest!
Okay. Airship's coming in. We don't have long. Loot the truck. Go, go, go!
Gdzie, co? Dobra, ciebie też mogę zlutować? Mogę. O, was też mogę.
Heads up! Another patrol!
Dobrze. A, czekaj, tu nie ma czasu na patrole.
We're done here! Fall back! Fall back! Split up! Isaac's team, head for the transceiver! Fire team, regroup! On me!
That's us, Brady! Come on!
Spokojnie. Tu działam w tym kierunku. Dobra, spokojnie, tu się dzieje. A. Dobra, no i co? Nie było tak strasznie, nie? Dawaj mi tutaj z nich rzeczy, bo tu na początku to jest pewnie ciężko z tym wszystkim. To tu coś w ogóle ten? E. Dobra, nie mogę. Okej, wszystko stało się jasne. Tędy pewnie mam iść. Rozdzielać. Po co się rozdzielać, jak mogłem zabić wszystkich i...
Dana, this is Isaac. We're flapping in the breeze here. Where are you guys?
Isaac, we hit trouble. Be better if we split up. Everyone head for a transceiver. With luck, some of us will find a way through. Brady, I've uploaded a transceiver location to your phone. We'll try for the others. Good luck.
Okej. pięćset dolarów. Ulala. Ulala. Mogę tutaj... O! Mogę. Dobra. Dobra, lecimy.
Dana, this is Parrish. What's the situation? You reached the transceiver yet?
The Axco garage picks up a lot of our vehicles during And after the Battle of
Parrish, we hit trouble. Had to split up. One of us will get there,
Ło,
Philly, the K
don't worry.
ło, ło.
P A turned it into a stronghold.
Okay, I'm counting on you.
Take it back.
Dobra, wychodzimy. Jest dziura. To jest tu.
Co mamy tu? O. Tu jeszcze mamy apteczki, max, max. No niezbyt przyjemnie skończył, ale to... Siemano. Motorek.
That warehouse contains a K P A transceiver. Acquiring access to it may grant us intel about the nearby stronghold and other K P A operations in the zone.
Dobra, dawaj to. Ja tu jeszcze zaprawionym hakerem w tym. Dobra. Pierwsza ramka Apex. O, ej. No tak, bo to muszę przytrzymać. Dobra. To trzeba trzymać, okej, zapomniałem o tym fakcie, ale już jest dobrze. Cukrownia w Westbury. No, pięknie, pięknie. Co to jest? Dobra.
Brady, it's Moore. You managed to get to the transceiver. I'm impressed. We'll put that intel to good use. I, I guess Parrish was right about you. I'm gonna follow up a possible walker sighting.
Tak, miał rację.
You should familiarize yourself with our operation. We have our main weapons store hidden inside this district. It's run by Ned Sharp. You should head over there, introduce yourself. I'm uploading the location to your phone now.
Siema.
I'll see you around, Brady.
Dzięki, dzięki. Nie zawiodę was. Dronek.
This is Philly Alpha, all available teams. Listen up. They got Walker. We're gonna get him back.
Bet your ass we are.
I want everybody's eyes and ears wide open. Any word, any sign, any sub-micro speck of information about where they've taken him, you report in.
Nie mogę?
Everybody got that?
Dobra.
Loud and clear. On it.
You got it.
Okej, idziemy. To co, nie ma mojego motorku? To jest mój motorek. Teraz motocykl. No właśnie, chcę tam, do magazynu. Dobra. Przejdę do magazynu motocykli. Hopsasa. Siema ludziska. O kurde, z rakietnicą łazi. Dobra, i tu gdzieś jest magazyn motocykli, tak? Hopsasa. To tu mamy. Tu ewidentnie coś jest do zrobienia zdjęcia, tak?
To tam jest zrobione do zdjęcia, ale no dobra. To?
Andy, this is Philly Alpha. Where you at? Supply run in Elm Tree for Ned. You got something? Parrish wants all available teams on Walker's scent.
Nie mam nic.
Top priority. I hear ya. As soon as we nail the supply truck, we'll head back.
Tu jest? Jakiś wróg? Coś, coś? Nie, chyba nie. Ma taką nadzieję przynajmniej. Dawaj. To przyjmę. Na tablicę tego. V, tu. Mamy jakieś maile. No jest to przyjemne, ale to świetne żołnierz ci się dobro. Potrzebujemy wszystkich do walkerze, bla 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 bla, wstecz, mur. Dobra. A tu jest iść do arsenału Nida. Dobra. Aczkolwiek to nie zmienia faktu, że ja tutaj przyjmę koleżkę. Mnie tu nie ma. Dobra. Jedziemy. O. Jadę na misję. O Jezu. Dronek goni.
K P A are reportedly establishing a new base of operations within the Elm Tree dry dock.
Uhu.
Liberating this from the Norks will give us a great way to smuggle supplies into the zone.
Nie było mnie tam. Ha, nie ma mnie. Pięknie. Ty. Co ja mam teraz? Tu mam iść. Dobra. Tędy, tędy, tędy. Siemano. Jestem tu, by wam pomóc. Przygotowujcie się. Guziczek. To ja.
We cannot afford to lose six guys. We're stretched already.
Dobra, sobie przyjmę to.
Charlie, do you hear me?
Co ja mam tu zrobić? Tędy iść, tak? Tu.
What about over in Holstein?
Helen says there's no trace there.
Damn it. What the hell has happened to them? Oh, you Brady?
No i jestem ja, to ja.
Moore called. Said you might show up. Lucky for me you did. I got a patrol gone missing, and I could use your help.
To źle.
Just, just wait a second. Get a hold of Connor.
Okej.
See if he's checked out the coastline. Maybe they got themselves lost or broken down. If he's free, tell him to grab a bike and, and, and go take a look. Sorry, Brady. I'm Ned Sharp, by the way. I run the armory here. But like I'm saying, I've lost a patrol.
No właśnie słyszę.
We're following up a report that Walker was being moved. They said they had a convoy in sight, then their transmission stopped. Any information on Walker is vital. We gotta find out what's happened to them. I got people out looking, but there's a lot of ground to cover. I need you out there helping the search. Keep trying to raise, could be something blocking their radio.
Dzięki.
Ned, I'm doing my best.
I told Andy he was getting too cocky. Why can't Yeah.
Hey, new guy. If you're gonna look for Andy's patrol, you better be prepared for trouble.
Czekaj. Co tu mamy?
Got some pipe bombs here.
O!
They work on vehicles as well as soldiers. There's a chance against those damn A P Cs.
Kurde. Dzięki.
We need as many of these as we can get. Don't mess with me, buddy.
Tu mamy właśnie. Hmm. Kupuj. Tak, przyda mi się takie coś. I wtedy będę miał, żeby zrobić tłumik. Tłumik mnie nie stać. Celność mi spada. Sprzęt. Nie, a jak wygląda moje uzbrojenie? Aha, czyli mam karabinek bojowy.
Plan was to track
Dodatki to są do tego. Jednorazowe to są tu.
fight an aggressive foreign invader.
Sprzęt. Dawaj to. Przyda mi się. Dobra. Mam nową broń.
Why haven't they checked in?
Dobra. A bronie się przydadzą. No. Teraz to będzie zabawa. Dobra.
Brady, it's Ned. The more ground we can cover, the more chance we'll find Andy and his men. I'm marking your search area on your phone. You find anything at all, I need to know about it. Good luck.
Dobra. Dawaj, chodź tu, gnojku.
Będziecie mi tu ludzi zabijać. Yy... Gdzie były te, te, te? Motorki. Były gdzieś chyba motorki, nie? Nie mam motorku? Chyba były motorki. To wydaje przynajmniej, ale chyba były motory. Padaj mi stąd. Jeszcze?
All red zones are restricted areas. Civilians are not permitted.
O, tu był motor. Chodź, jedziemy. Dobra. Komisji. Tu trochę ich widzę jest. Hopsasa. Mogę cię... Coś tam pewnie zrobiłem, ale...
Ned! Anyone! This is Andy! Nork's got us surrounded! We need immediate...
Dobra, dobra, dobra.
Brady, we tracked Andy's message and you're closest. Marking the transmission source on your phone. Get over there. See if you can help. I'll send support as soon as I can.
Masz. Masz. Nie przestrzelę. Ale ty masz. Nagrodę. Dobra. O Jezu. Dobra, pod H mam leczenie. Właśnie tu. Chodź ty. Dobra. Dobra. Masz. Witaj się z bombką. Dawaj mi tu wszystko. Dobra, dawajcie mi to. Dobra, w sumie aż tak nie będę się tego nad tym pławił. Dobra. Siema, koleżko.
Saw... Saw Walker.
No mów, co, co się stało?
We tried. We tried. They went...
O!
Brady, it's Ned.
O.
Thanks for what you did. Christ, I hate losing people. Only silver lining is this lead on Walker. Andy's guys saw where the Norks were taking him, and our spotters just reported some of them aren't dead. Norks captured them and have taken them to Earlston Yellow Zone. We have to try and rescue them to find out where Walker's being held. Okay, I'm heading to Earlston now. Can you come meet me? You strike me as a man who gets results. I'm marking the tunnel location on your map. I'll see you there.
Padaj mi z tym.
Brady, it's Parrish.
O.
Ned told me you really helped him out.
Padaj mi stąd.
I'm glad I was right about you. He says you're heading to Earlston, so I gotta warn you the Norks have I D'd you. Your name's all over the news.
O.
Pyongyang Polly's telling everyone you're a murderer.
Bardzo dobrze, że wiedzą, jak wyglądam.
You have to be really careful, okay? Ned can fill you in when you see him.
Dobra, mam własny, prywatny motorek. Uh. Dobra. Wiedzą, jak wyglądam, to bardzo dobrze. Strzelajcie, strzelajcie, tak mnie nie traficie. Jestem za szybki dla was, wygnojki. Też nie mogę strzelać z tego. O! Oła, trafili, trafili. Szkoda, że nie mogę strzelać mówno. Z motoru. Ale to. Mniejsza z tym. O. Tutaj muszę iść. Dobra. Okej, czyli nie tu. Bo aha, motor mi zabrało, okej. Dobra, to tam jeszcze sobie mogę dojść. C C T V. Tak, dokładnie tak. Aha, tędy. Okej, dobra. To jest dla mnie jasne. No i co? Będziecie mi tu ludzi terroryzować. Ja wam dam gnojki jedne. Dobra. W tą stronę. Kogo nie ma. Dobra. Tutaj. Dobra. Ale tutaj sobie zakończymy odcinek. W następnym ich rozwalimy i idziemy tam. Także do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.